Przy okazji dzisiejszego czyszczenia przepustnicy w silniku D4D modelu T25 Toyota Avensis chciałem Wam pokazać, jak sobie przygotować i jak ją zdemontować do czyszczenia. Otóż trochę zabawy jest. Na początek trzeba zdemontować akumulator. Tutaj te wszystkie złączki. Najważniejsze, żeby tak, tutaj sobie tą rurę wypiąć. Mocowanie tego elementu odkręcamy. Tutaj już mamy dwie nakrętki z góry i jedną szpilkę na dole. Dokładnie tam w tym miejscu, po prawej stronie. Dostęp tutaj jest dosyć ciasny, ograniczony. Musicie sobie przygotować, poluzować obejmy tej gumy, żeby ona całkowicie luźno Wam wchodziła, żeby po prostu tutaj był luz. Wypinacie wszystkie wtyczki, które na przepustnicy są. Tak jak tutaj widzicie, są wypięte. Ale później po delikatnym uniesieniu tej przepustnicy od spodu też są wtyczki, dlatego też musicie uważać, aby nic nie urwać i wtedy możecie sobie próbować wyciągać. Na pewno trzeba dosyć siłowo tą rurę całą elastyczną odciągnąć, aby sobie zrobić miejsce właśnie na wyciągnięcie tutaj stąd tej przepustnicy. Tutaj, tak jak widzicie, jest bardzo mało miejsca, ale da się to zrobić bez demontażu całkowitego tego. Jest sporo mniej roboty, ale jest ciasno. Jeżeli macie kolegę do pomocy, to jak najbardziej, bo w momencie, kiedy będziecie wyszarpywać stąd przepustnicę, to ten cały element trzeba odgiąć, żeby sobie zrobić miejsce. Tutaj brudu trochę było. Ja już znam przyczynę swojego problemu, który występował. No, zostało to wyczyszczone za pomocą środków takich do mycia EGR-a, jak i innych zmywaczy podobnych. Membrana chodzi w porządku. Także teraz składam wszystko. No i już później będzie próba generalna. Przy tej okazji jeszcze powiem, że tutaj zaglądałem do dolotu i to jest tylko delikatnie tak okopcone, nie ma takich grubych nalotów warstw. Zastosowałem tutaj prewencyjnie wężyk, wprowadziłem do końca kilkanaście razy, właśnie ten z taką końcówką do czyszczenia dolotów. No i później będę odpalał, zobaczymy, jak to będzie pracowało. Na pewno na początku będzie dużo dymu, no ale później mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Także praca jest do wykonania we własnym zakresie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego ciekawego filmu. Cześć!